Dzień dobry, ja jestem.
Nie.
Niech zgadnę, masz same piątki. Wszyscy uważają cię za grzeczną dziewczynkę, a tobie wydaje się, że po prostu jesteś czymś więcej. Uważasz się za osobę nieciekawą. Chciałabyś nadać sobie troszeczkę więcej edge'u i tajemniczości. Mam rację? Mam rację. No to zacznijmy od podstaw. Pamiętaj, że kolor musi być pstrokaty i oczojebny. Bez tego się nie da. Albo daj jakiś niebieski, najlepiej kolor tęczy. Musi się wyróżniać. Jak będzie to po prostu jakiś kurwa szary, to ludzie nawet na ciebie nie spojrzą. Tutaj dam ci przykład, jak kolorowe włosy potrafią podkreślić tajemniczość i atrakcyjność. Niesamowite, prawda? Wybierz się do najbardziej zapyziałego thrift shopu w okolicy, najlepiej do takiego, gdzie chodzą babcie na rencie 600 zł i bezdomni. Wyhaczysz sobie jakąś koszuleczkę Backstreet Boysów za 10 zł, a tutaj jakąś zażyganą katanę. Jeżeli się brzydzisz używanymi rzeczami, to zawsze możesz wejść na stronę Nike'a czy na stronę Adidasów i tam po 6 stów będzie takie same, tylko że po 6 stów i nowe. Każda szanująca się alternatywka musi być zaangażowana w problemy społeczne. Imigracja, segregowanie odpadów, no waste, walka o prawa aborcyjne, to jest twój chleb powszedni. Uczęszczasz na strajki, chodzisz na zbiórki dla bezdomnych, ale pamiętaj jedno, bardzo ważne. Niejaki miałoby to wszystko sens, jakby ludzie nie wiedzieli, co robisz. Więc pamiętaj, żeby każdego dnia, jak zrobisz coś dobrego, jak pójdziesz na zbiórkę dla bezdomnych, jak pójdziesz na strajk, jak pijesz z kubka platynowego no waste, te wszystkie rzeczy i razem z hashtagami muszą się tam znaleźć, bo tak ludzie nawet nie będą wiedzieli i cała twoja ciężka praca pójdzie na marne. Trzymaj tak dalej, a może ci się uda kiedyś dostać polskiego TED Talka, co będzie takim dowodem na twoją intelektualną wyższość i ogólnie na to, że jesteś taką prawdziwą już alternatywką. Taką już z dokonaniami. A może jak ci się poszczęści, to będziesz pisała artykuły w Vice'ie, że Aleksander z My Tokyo Apartment to jest największe ścierwo i ogólnie zagrożenie dla społeczeństwa. Każda alternatywka musi wylosować sobie patrona z alterczary. To jest alterczara, którą posiadam. Zobaczmy, zobaczmy. No powiem, całkiem rzadkie wylosowało. Już otwieram. Billie Eilish. Queen, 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 Queen. A tak na zakończenie chciałbym jeszcze dodać, tutaj masz listę dostępnych DLC.
Mam nadzieję, że ci, kochana, pomogłem. Jak masz jakieś sugestie albo byś chciała coś więcej wiedzieć, jakieś bardziej szczegółowe niż taki ogólny poradnik, dryndnij mnie.
Jędrzej Gorter, Szymon Białkowski, Crazy, Zbyszko Kmieć.